Mrs. Minister, Mrs. Minister, Mrs. President of the Evans Foundation, ladies and gentlemen, dear students.
Witam wszystkich zebranych bardzo serdecznie. Mam przekonanie, że warto uwrażliwiać na poezję. I akcja Poezja łączy ludzi jest właśnie pomysłem na uwrażliwianie na poezję. Bo przecież nie tylko o to chodzi, żeby uczyć obowiązkowych lektur. Ważne jest, żeby przeżywać te lektury.
Dobry wieczór Państwu. O poezji można mówić albo bardzo poważnie, nawet tragicznie, albo trochę lżej. Ja na ogół mówię poważnie, ale dzisiaj może trochę lżej. Niedawno czytałem i bardzo mi się spodobał wywiad z Julią Hartwig. Dziennikarka zaczęła tę rozmowę od pytania mniej więcej: Pani Julio, poezja, wiersze, po co to wszystko? A Julia Hartwig odpowiedziała, też się zastanawiam. Bardzo mi się podoba to, że ten konkurs nagradza nie młodych poetów, tylko czytelników poezji. Ponieważ do pisania wierszy nie trzeba nikogo nakłaniać. Jest jakaś przedziwna energia tkwiąca w ludzkości od zarania dziejów. I raczej należałoby hamować pisanie wierszy. Za dużo. Natomiast myślę, że trzeba właśnie pomagać czytelnikom poezji, ponieważ oni są z natury rzeczy anonimowi, ambitni na swój sposób i chyba mądrzy. Mówić i odczytam nazwiska pięciorga laureatów. Po pierwsze jest to pani Katarzyna Aleksandrowicz, która ma lat 17, z Grudziądza,
Katarzyna, prosimy na scenę.
uczennica drugiego liceum, ale jeszcze nie wręczam tylko.
Nie, jeszcze nie, ale już chcemy Katarzynę na scenie.
Dobrze. Uczennica drugiego liceum imienia króla Jana III Sobieskiego wybrała wiersz Stanisława Grochowiaka Płonąca żyrafa. Jury uznało, że praca ta jest najciekawsza, jeśli idzie o refleksję filozoficzną nad poezją. Po drugie jest to Julka Baranowska, która ma lat 12.
Z Elbląga, jest tam uczennicą szkoły podstawowej nr 12. Wybrała wiersz mało znany, co się chwali, Modlitwa konia z transportu, napisany przez Barbarę Borzymowską. Jury komentuje, że nagradza tę pracę za wrażliwość na okrucieństwo. Po trzecie jest to Krzysztof Korn, który ma lat 20, z Pabianic, uczeń technikum mechatronicznego. Nie wiem, co to znaczy.
Wstyd.
Wiersz Potęga smaku Zbigniewa Herberta. Praca została nagrodzona za czytanie wierszy w kontekście współczesnej kultury masowej. Po czwarte, Maria Łuczak, 13 lat, z Torunia. Tu w ogóle przeważa Polska Północna. Nie wiem, czy Polska Południowa jest nieobecna.
Pomorze, Pomorze.
Więc z Torunia pani Maria Łuczak, gimnazjum numer 24, wiersz Nikosa Hadzynikolaou, Ucięli mi ręce. Praca nagrodzona, jak mówi jury, za kulturowe otwarcie i ujmującą szczerość w przedstawianiu własnych dylematów. I wreszcie numer 5, to jest pani Magdalena Podlaszewska. Lat 13, z Licza koło Kwidzyna, wiersz Osipa Mandelsztama, Książki. Praca nagrodzono za oryginalny wybór wiersza i osobistą historię związaną z tym właśnie wierszem.
Bardzo dziękuję. Poproszę panią minister może o wręczenie dyplomu naszym laureatom. Będziemy wręczać. Teraz wręczamy, tak. Od A. Katarzyna Aleksandrowicz. Baranowska. Krzysztof Korn. Dokładnie właśnie.
Magdalena Podlaszewska. Bardzo, bardzo dziękuję. Właśnie tu macie jeszcze prezenty. Dziękuję. Zaraz dowiemy się więcej o naszych laureatach. A na razie dziękuję Adam, dziękuję Wam wszystkim i ciąg dalszy nastąpi. Jest tutaj Janusz Głowacki, członek jury.
Więc ja chciałem skorzystać z okazji i przeczytać fragment mojej nowej powieści. Ja chciałem powiedzieć, że ja zgodziłem się wystąpić w tym jury, między innymi poza wszystkimi sympatiami i tak dalej, z tego powodu, że uważam, że to jest coś zupełnie znakomitego, bo to jest dowód na to, że istnieje gdzieś w Polsce prowincjonalnej jakaś spora ilość młodych ludzi, która nie uległa ogólnemu zidioceniu, płynącemu masowo z mediów, nie uległa tylko najrozmaitszym tam tańcom, śpiewom i tak dalej, tylko gdzieś żyje w miastach, w miasteczkach, wzrusza się poezją, czyta, rozumie, inteligentnie komentuje i to jest po prostu no, wspaniała informacja na temat naszego kraju. Zaskakująca bardzo dla mnie.
Nauczycielom, którzy dziś przybyli i którzy wychowali tak fantastycznych uczniów. Pani Katarzynie Kurek, bardzo dziękuję. Pani Zelmańskiej, bardzo dziękuję. Pani Kołodziejczyk, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, a teraz zapraszam na ulubione wiersze naszych laureatów. Dziękuję.
Ja huśtałem się w parku przy stawie, na zwyczajnej huśtawce drewnianej i rozrosłe, wyniosłe kasztany widzę, nie wiem, czy we śnie, czy na jawie. Mandelstam napisał ten wiersz, jak miał 17 lat. Wtedy jeszcze nie wiedział, co go będzie czekało w życiu. Wydawałoby się, że urodzony w dobrej rodzinie, zamożnej, w życiu zajdzie daleko. Zginął w łagrze stalinowskiej. Tego wielkiego poetę właściwie wykończył taki fałszywy przyjaciel, który na niego doniósł. Autor doradza w tym wierszu, żeby zagłębiać się w wspomnienia swoje z dzieciństwa, książki, które czytał. No gdyby się zajmował tylko światem bajki, może by nic się nie stało.
Urodziłem się w wolnej Polsce, a mimo to nie wszystkie zmiany mi się podobają. Rodzice mi opowiadali kiedyś w mojej okolicy, w mojej miejscowości był piękny staw, a teraz ktoś go wykupił, nic z tym nie robi i zamiast stawu jest po prostu śmietnisko. Nazywam się Krzysztof Korn, urodziłem się w 1989 roku w Pabianicach. Mieszkam w wiosce na obrzeżach Pabianic z mamą, tatą, babcią i bratem. Chodzę do technikum mechatronicznego w Pabianicach. W tym roku zdaję maturę i egzamin zawodowy. W przyszłości chciałem pójść na Politechnikę Łódzką.